Okej, jestem ponownie. Myślę, że miejsca na dysku wystarczy jeszcze na jedną misję. Niestety ubolewam nad tym, że nie mam go wystarczająco dużo, żeby nagrywać więcej jednocześnie. Dlaczego tu nie ma helikoptera? No kurczę, powinien tu stać. Cheatowane coś tu jest chyba. Albo polska wersja ma buga, że nie ma helikoptera. Co bym się nie zdziwił. Znowu nie polecimy, musimy jechać. W sumie nie zastanawiałem się nad kupnem nowego dysku, bo jeszcze nie prowadzę mojego kanału na tyle, żebym musiał nagrywać naprawdę więcej. Poza tym też potrzebny jest czas, żeby to wszystko wyrenderować i później jeszcze skompresować.
Flash FM, and if it's number one, you're gonna hear it all day, baby.
Chociaż widzę zalety też nagrywania większej ilości materiału na zapas, tak?
That is so totally awesome.
Więc może kiedyś,
Someone just called me up asking if this was Musty Pines, and I'm like, for sure.
jak się znajdą fundusze, prawda? To zainwestujemy w dysk. No i misja teraz tutaj. Kolejna. Dla Umberto.
Alberto, uno cafe, senor.
Papa, don't serve the snake in the straw. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy.
Nie jestem. Ani to, ani to.
They're laughing at me.
Easy, easy. What's your problem?
They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Robina. They're doing whatever they like.
Oj, tam się przejmujesz.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do.
What?
You want somebody taken care of? I can handle it, but it's going to cost you. I know we're brothers and all, but this is business.
Dokładnie, pieniążki.
Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. They have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother, like my son.
I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo.
<sighs> Okej, już wiem, co to jest za misja. Mam nadzieję, że wystarczy mi miejsca, żeby móc to nagrać. Z tego co pamiętam, nie jest ona zbyt prosta. A nie mam całego pancerza, ale chyba po drodze gdzieś powinienem wziąć. Tu już naprawdę potrzeba broni. Trzeba pancerza. Tutaj zaraz jest pancerz.
To w sumie mogłem też mieć więcej karabinu. Bo ile go mam? 185. No zobaczymy. Zobaczymy. Postaram się to zrobić w miarę dobrze. Tutaj ostrożnie, żeby nie wpaść do wody, bo nie ma żadnych zabezpieczeń. Idziemy do Rico.
Hey, Rico. Nice boat. You ready? See, Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay?
I oczywiście muzyczka latino, bo jakby inaczej. I teraz musimy po prostu wybrać odpowiednią broń i rozpocząć ostrzał. Jeśli wystrzelimy pierwszą kulę, wszyscy zaczną nas strzelać. Dlatego potrzeba tutaj dużo pancerza. O, widzicie, już nie mamy nic. I w miarę szybkich ruchów. Nie jest to łatwa misja, naprawdę. I tu musimy... Ojejku! Szybko się schować. Kurczę. Mogli powiedzieć, że będą strzelać. Coś. Odsuń się, Tommy. Tak, już mamy dwie gwiazdki. Nawet nie wiem, czy tutaj gdzieś jest... Ha, jakieś serduszko. To spróbujemy ich tak stopniowo odstrzeliwać. Umieraj. Kurczę, to może być ciężkie. Tu chyba nikt mnie nie będzie zachodził. Tu gdzieś był jeszcze jeden, nie wiem. Strzelę na oślep. O, tam jest kolega. Umarłeś? Umarłeś, dobrze. On miał shotguna, więc on naprawdę ściągnąłby nas na strzała. I tamten chyba też... No też z shotgunem, ze spazem nawet. A, tu jeszcze jest pan. To chodź, panie. O, dobra, jak mnie teraz zabiją, to się wkurzę. Naprawdę. O, ja chcę spaza. Ja go chcę. Oddajcie mi go. Kurde. To było wredne. I teraz musimy wziąć aktówki. Raz, dwa i tu jest jeszcze trzecia. Lepiej sobie to przygotuję, żeby mógł biec. Bo nie wiem, czy tutaj mnie nie zaatakują. I tu jak widzimy, Rico Eksplodował. Ojej, zabiją mnie zaraz. No shit, mam 1 HP. Jeny. I 4 gwiazdki na ogonie. I to jest naprawdę teraz ciężkie, bo to auto nie jest dobre do ucieczek. Naprawdę nie jest dobre do ucieczek. Szczególnie przed 4 gwiazdkami, gdzie policja jest dosyć szybka, dosyć sprawna, dosyć dobra, o właśnie. <laughs> Mam jeden punkt zdrowia. Nie mogę nawet wysiąść zmienić auta. I teraz tak. Dobrym sposobem ogólnie jest nie lecieć do Paint Spraya, bo jest bardzo daleko. Ten samochód może nie wytrzymać tego. Można polecieć do bazy naszej, do naszego domku. Eksplodują tu policjanci kolczatki, wysadzają. Jedź! Jedź, waść! Nie daj się. I szybko, żeby się nie ustrzelili. Wbijamy do domu i zmieniamy ubranie. Aha, jednak nie. Czyli to tak nie działa. Czy oni nam mogą wejść do domu? Kurczę, czuję, że sfailowałem. No nic, tu mamy serduszko. Okej, jest dobrze. Uff, dobra, już mi lepiej. Nie wiem za bardzo, czy oni mogą wejść do naszego domu. A przypuszczam, że mogą. Więc wezmę sobie tutaj jeszcze pancerz. Słychać strzały. Nie masz clean shota. Strzelają, strzelają. Oni mają tylko pistolety chyba. Jest helikopter, jest! Umierać. Drodzy panowie. Ale świetnie strzelasz. Pro. Jest helikopter. No. Jesteś, żebyś mi helikopteru nie popsuł. Helikoptera, helikopteru, helikoptera. Teraz jak się tym latało? Coś wybuchło szybko. Wznosi się. Dobrze, nie zdążył. Aha, tak się latało, okej. I teraz właściwie goni nas helikopter policyjny, który może nas ostrzelać. Przecież to nie jest... Inaczej. Bardzo trudno doprowadzić do tego, żeby helikopter ostrzelał helikopter. Może tak. I teraz po prostu musimy to zawieźć do kafejki. Lol, nie chcę go popsuć. Tu wyląduj, wyląduj. Dobra. I teraz musimy po prostu tam zejść i wbiec tu. Jest, udało się, yeah! Jestem zadowolony. No i za całe męki 4000. Ale dobra.
Dajcie mi pojazd. Może być to. I teraz miejsce na dysku skończy się na pewno. Więc ja już pojadę zapisać grę. I w tym czasie dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków, które mam nadzieję będą coraz lepsze. No bo jak wiadomo, praktyka czyni mistrza, tak? No i jeśli wam się podoba, chcecie otrzymywać informacje o nowych filmach, zasubskrybujcie mój kanał, komentujcie, co wam się podoba, co nie podoba, może są jakieś błędy, które należy by poprawić, a na pewno są. Łapki w górę, wiadomo, zawsze się przyda. Nie, nie będę go parkował. Łapki w górę są bardzo dobre. Akurat zadzwonił telefon, musiałem przerwać nagrywanie, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. I zapraszam na kolejne odcinki. A teraz zajmę się poszukiwaniem snajperki gdzieś tu w labiryncie. Bo wiem, że gdzieś jest. I znajdę ją. Na pewno ją znajdę. Tak więc żegnam się z wami ja, żegnam się z wami Tommy. Tak, machnij sobie kataną. I do następnego razu. Trzymajcie się. Mówiłem, że znajdę? Yeah. To na razie.